Szanowni Państwo, obywatele bratnich narodów polskiego i czeskiego. Przez wiele lat czekaliśmy na tą chwilę. Jest to jeden z tych momentów naszej historii, naszej wspólnej historii, na który wszyscy czekaliśmy i który dzisiaj mamy możliwość tworzyć. W ostatnich latach nasze oba kraje przeżywały bardzo znaczące zmiany społeczno-gospodarcze. 18 lat temu nastąpiła zmiana ustroju, przełamanie totalitaryzmu. Kilka lat temu oba kraje przystąpiły najpierw do NATO, później do Unii Europejskiej. Dzisiaj jest kolejny krok. Oba kraje łączy wspólnota układu z Schengen. Chcę pogratulować władzom samorządowym, chcę pogratulować mieszkańcom tego terenu. Jesteśmy sobie coraz bliżsi. Starania Euroregionu Pradziad, którego mam okazję być szefem polskiej strony, również tą współpracę będą popierać. Wiele środków unijnych jest skierowanych na rozwój wzajemnych kontaktów, na rozwój współpracy szkół, samorządów i bardzo liczę, że z tej współpracy i z tych środków będziemy wszyscy korzystać. Na ręce pana wójta gminy Lubrza przekażę w tej chwili mapę Euroregionu Pradziad, która jest mapą znamienną, jako że zawiera obszar euroregionu, gdzie granica polsko-czeska jest prawie niewidoczna, a widoczna jest granica samego euroregionu. Niech ta mapa będzie symbolem dzisiejszego dnia. Dziękuję bardzo.
Ja bym prosił, żeby każdy po kawałeczku, żeby wziął sobie na pamiątkę. Proszę trzymać kawałeczek, żeby było. Już? A jeszcze chwila dla fotoreporterów. Przecinamy tą granicę. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Dziękujemy. No i możemy strzelać szampanem. Zapraszamy wójta, starostę Prudnickiego, burmistrzów na lampkę, symboliczną lampkę szampana. Prosimy bardzo. A orkiestra jeszcze nam przerywa.
A balony w górę!
Prosimy, prosimy. Panowie, panowie,
Cenzura.